Hej, jestem rosabella L P S, a dzisiaj mam dla was małe info, a właściwie to naprawdę dużą informację, ponieważ teraz filmy będą z głosem. No bo w inShocie muszę mieć dużo wolnej pamięci, żeby cokolwiek zrobić, a niestety takiej pamięci nie posiadam. Hmm, aż tak wolnej pamięci. No i jeszcze teraz będę rzadziej aktywna na YouTube i na blogu, ponieważ no szkoła i sprawy prywatne, no i niestety nie mogę. Ale jak będzie przerwa świąteczna, spróbuję coś wstawić, więc wstawię na bloga, na YouTube. No i szykuję dla was też specjal z okazji Wielkanocy, więc no trochę będę częściej aktywna. No i też teraz y, planuję serię na blogu i ta seria będzie na temat mojej kolekcji. Na temat mojej całej kolekcji będę wstawiać zdjęcia i opisać swoje L P S-y. No i to właściwie na tyle. No i jeszcze wstawię dzisiaj shopping, no i następnego filmu, papatki!